Nie, mnie chyba nie słychać na live.
No nie gadaj, że mi się nie zapisało. Czyli tak na logikę to chyba mam live'a. Live'a.
No jest problem. No jest problem, bo mnie chyba nie słychać.
Dobra, mnie, mnie słychać na moim, mnie słychać na moim. Witam czatów wszystkich. Yy. Dobra, mnie, mnie słychać na moim, mnie słychać na moim.
Nie wiem, coś jest.
Szymon, Szymon przegłos masz.
Nie wiem, muszę sprawdzić coś.
Nie, nie. Czy ja, a, a, a weź odpal, zobaczę, czy słychać.
Właśnie problem jest w tym, że mnie słychać. Właśnie problem jest w tym, że mnie nie słychać, nie? Na live. No więc problem.
U mnie FIFA ma w ogóle jakąś...
Czekaj, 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 czekaj.
Ja, ja na razie przerwę.